Siema, z tej strony Kanior. Wstawiłem już na kanał z pięćdziesiąt filmów i pewnie wydaje się wam, że wiecie o mnie wszystko. Otóż nie. Traktuję ten kanał oraz Instagram nie jako możliwość zarobku, lecz jako pamiętnik. Wiele było takich przypadków, że zaciąłem się podczas tłumaczenia, zająkałem oraz popełniłem dziecinny błąd podczas wykonywania danego ćwiczenia. Pewnie ciekawi cię to, czemu wstawiałem do internetu swoje upadki. Wstawiałem to, ponieważ chciałem zauważyć swój postęp. Według mnie jestem już inną osobą niż rok temu. Nie zmieniłem się tylko pod względem umiejętności gry lub pod względem fizycznym, także psychicznym. O wiele lepiej mówi mi się do kamery i mam lepszy kontakt z widownią. Pamiętaj o tym, nie ma dni udanych i nieudanych. Wszystko zależy od ciebie. Niedawno miałem kontuzję prawej stopy. Mam ją też teraz i nagrywam to z wiarą, że mimo to da się nagrać świetny film. Stałem z wielkim bólem i zastanawiałem się, czy iść nagrywać lub spać dalej. Wybrałem tę pierwszą opcję. Po wejściu na boisko postanowiłem używać tylko lewej nogi. Była to wielka strata, ponieważ jestem zawodnikiem prawonożnym. Lecz mimo to wyszedł spoko odcinek na YouTube oraz film na Instagram. Gdybym się poddał, nie pisałbym tego. Nie zależy mi tylko na bardzo dużej widowni, zależy mi też na byciu świetnym piłkarzem oraz człowiekiem. Na boisku zawsze wchodzę z wielkim zaangażowaniem, lecz strach, zmęczenie oraz brak koncentracji czasem wygrywa. Nie jestem zawodnikiem kiwającym się i grającym cały czas samemu. Staram się zawsze podawać, ponieważ jest to sport zespołowy. Kiwam się tylko wtedy, gdy muszę. Nie grałem nigdy w życiu w żadnym najlepszym klubie, ani nie byłem przez nikogo wychwalany. Marzę o tym, by kiedyś się zmierzyć z tymi ludźmi, co we mnie nie wierzyli i zrobili mi krzywdę. Chcę zagrać przeciw nim na trzysta procent i zamknąć im japy. Przede mną czeka teraz ciężki okres. Zdawać będę dwa najważniejsze egzaminy życiowe. Jest to prawo jazdy oraz matura. Czy to zdam? Przekonamy się. Czasem sobie myślę, co by było, gdybym nigdy nie tknął piłki. Trudno mi to jest sobie wyobrazić. Zdarzają się też mądrale, którzy wytykają moje błędy i moją pracę, mają za bezsens. Denerwuje mnie to, że ludzie, którzy przez całe życie siedzą na dupie, mówią mi, co mam robić. Obiecuję, że jeszcze będą wkurzeni na mnie, że będę mieć więcej. Zobaczymy, co będzie za rok, dwa. Moja pasja to nie tylko piłka i sport, mam też inną. Czy ją zrealizuję, zależy od was i zobaczymy, ilu nas tu będzie najwięcej. Tysiąc to nie moje maksimum, to dopiero początek. Wyjątkowo nie będę prosić o te suby i te inne, ale jeśli spodobał ci się film bądź zmotywował, to udostępnij go, będę wdzięczny. Może kiedyś posłucham waszej historii.